Cześć kochani, witam Was wszystkich bardzo gorąco, bardzo serdecznie. Zacznę pesymistycznie dzisiaj, z racji tego, że no, nagrywając ulubieńców zdałam sobie sprawę, że to już ulubieńcy sierpnia, czyli no niestety lato mija, niestety już lato minęło. Nie zdążyłam się w sumie w ogóle nacieszyć tym latem, ciepłymi dniami, tym słoneczkiem, tak to szybko wszystko minęło, że po prostu dopadła mnie taka jesienna <laughs> depresja już i takie przygnębienie po prostu, no że niestety ten czas tak szybko leci. Dopiero mieliśmy czerwiec, lipiec, a to już sierpień, koniec sierpnia, praktycznie wrzesień. No i niestety już dzieci do szkoły, mniej tych krzyków, mniej tych wrzasków, śmiechów tutaj. Ja nienawidzę samotności i po prostu to mnie tak strasznie przygnębia. Ja naprawdę kocham lato, uwielbiam ciepłe dni, upały, gorąc 40 stopni, ja po prostu jestem do tego stworzona. I jak sobie pomyślę o tej jesieni, o tych kurtkach, o tych wiatrach, deszczach, to po prostu no mam gęsią skórkę, nienawidzę tego. I w ogóle dzieci idą do szkoły, taka cisza zawsze rano, jak wstanę w sobotę, tak już nie będzie nikogo słychać, bo zimno będzie, albo jak na przykład będę wolne miała, czy skończę już staż, będę w domu rano, już nikogo nie będzie słychać. Wszyscy w szkole, także w pracach, także takie przygnębienie, nienawidzę zimna, ja po prostu chyba mogła w ciepłych krajach mieszkać. No i takie troszeczkę to nie fajne i lubię nagrywać ulubieńców, kocham te filmiki, lubię je oglądać, ale tak zawsze, no jak już są ulubieńcy, to już podsumowanie każdego miesiąca, czyli czas płynął, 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 no już ten miesiąc zleciał kolejny i tak leci, leci czas bardzo szybko i niestety już lato nam się skończyło, także ja strasznie nad tym ubolewam. No i zapraszam Was na ulubieńców i postanowiłam sobie, że teraz moi ulubieńcy będą wyglądały w ten sposób, że będę Wam pokazywała oczywiście produkty ulubione w większości, ale także będę wybierała ze swojego asortymentu kosmetycznego takie produkty, które u mnie się średnio sprawdziły, bądź są kompletnymi bublami, albo po prostu takie produkty, które tak troszkę no, na przykład nie przypadły mi do gustu, żebyście wiedziały na przykład co lubię, a czego nie lubię, co warto kupić, a czego nie warto kupić. Oczywiście to wszystko jest sprawdzane na mojej skórze, także też poprawkę musicie na to brać. Ale chciałabym Wam powiedzieć, no bo na przykład o kremie do stóp bez sensu robić jakąś tam całkowitą recenzję, bo no to by się mija w ogóle z celem, ale na przykład w ulubieńcach mogę o nim powiedzieć, że na przykład się u mnie nie sprawdził i tak też właśnie będę robiła. I zapraszam Was na ulubieńców, zacznijmy oczywiście od twarzy. Może zacznę od właśnie dwóch kremów. Po pierwsze emulsja cethapil, którą już znacie, już Wam pokazywałam tutaj na moim kanale, za 250 ml płacimy w aptece, 35 zł. Jak dla mnie po prostu fenomenalny produkt. Ja go stosuję od ponad roku i naprawdę jestem bardzo zadowolona. Praktycznie od tego roku zawsze z małymi przerwami jest wieczorem na mojej twarzy. Kiedyś stosowałam go rano i wieczorem, a teraz po prostu już mam inną trochę pielęgnację twarzy. Wiadomo, człowiek trochę więcej czyta, trochę więcej się uczy i on jest zawsze wieczorem. Ja stosuję taką pielęgnację, że rano ją matowię oczywiście bardziej tak intensywnie, wieczorem oczyszczam i bardzo mocno nawilżam i to jest jeden z produktów, który stosuję jako taki produkt nawilżający, który sprawdza się świetnie. Jest bezzapachowy, on jest przeznaczony właśnie do skóry z problemami, po jakichś tam zabiegach dermatologicznych, także no bardzo, bardzo fajny produkt, bardzo delikatny dla skóry wrażliwej, bardzo Wam polecam, mi nie zrobił krzywdy i wiem, że dziewczyny bardzo sobie go chwalą.
I tak jak mówię, cena 35 zł za 250 ml to naprawdę super się opłaca. Drugi kremik jest to krem z firmy Verona, Spa and Wellness, chyba bodajże tak się to czyta, Magnolia i Kashmir, i to jest face serum i to jest dokładnie serum do twarzy z kwasem hialuronowym i kolagenem 4D. Za 50 ml tego produktu płacimy śmieszne 7,99 i ja ten produkt dostałam do przetestowania od sklepu kosmetyki z Ameryki. Bardzo się broniłam przed tymi kosmetykami. Pan mi zaproponował aż 3 z tej firmy, ale ja absolutnie nie chciałam, bo jeszcze do ciała dwa. Ja nie lubię produktów do ciała, to by mi nie sprawiło w ogóle żadnej przyjemności. I zgodziłam się na ten krem i po prostu teraz wznoszę ręce do Boga, że wybrałam ten krem. Po prostu to jest odkrycie roku, odkrycie miesiąca, odkrycie całego mojego życia. Naprawdę fenomenalny produkt. Ja oczywiście recenzja będzie wszystkich tych produktów, ale dzisiaj chciałam powiedzieć, bo tam mniej powiedziałam i chyba zrobię osobną recenzję na temat tego produktu, bo naprawdę jest godny uwagi za tą cenę, za tą pojemność, za to, co on robi na naszej twarzy. Wspaniale, fenomenalnie się sprawdza jako krem na dzień. Ja gorąco polecam, nie pozapychał mnie, stosuję go od miesiąca, około miesiąca. Nie pozapychał mnie przez ten czas, nie podrażnił, nie szczypie w oczy, nie powoduje łzawienia absolutnie. Fajnie nawilża, przy tym matuje cerę, on ma taką bardzo gęstą, bardzo zbitą konsystencję, przepięknie pachnie, przecudnie pachnie, ja już go naprawdę dużo zużyłam. Zapach ma naprawdę piękny, taka dosyć gęsta, zbita, biała po prostu, biały krem. On się wchłania po prostu w mgnieniu oka, nie zostawia tłustego filmu, pięknie matowi cerę, przy tym pięknie ją nawilża. On tutaj zawiera, już Wam powiem, kwas hialuronowy, oczywiście kolagen, olej arganowy, wyciąg z magnolii i jeszcze coś tutaj było, chyba proteiny kaszmiru. I on oczywiście ma wygładzać, ma regenerować naskórek, ma opóźniać procesy starzenia, ma rozluźniać skórę, ma być przeciwstresowy, dogłębnie nawilżać, ujędrniać skórę i wygładzać. Ja się ze wszystkim zgadzam, co tutaj jest napisane. Tyle, że jako krem na noc, dla mnie, dla mojej skóry jest troszeczkę mało nawilżający, ale jako krem na dzień, jako baza pod makijaż pobił Jadwigę, krem bionawilżający jest po prostu fenomenalny. Nawet za tą cenę 7,99, jak Wam się nie sprawdzi, to można go użyć jako krem do rąk i tragedii nie będzie. Ja naprawdę jestem strasznie zadowolona, bardzo się cieszę, że odkryłam ten produkt. Nie znam w ogóle firmy Verona i nie znam w ogóle firmy Verona, nie widziałam żadnych ich produktów, także jeśli ktoś z Was miał do czynienia z tą firmą, także no chciałabym, żebyście coś tutaj mi napisały na dole i oczywiście innym osobom czytającym. A ja jestem strasznie zadowolona, naprawdę gorąco polecam, żebyście sobie wypróbowały na stronie kosmetyki właśnie z Ameryki jest dostępny ten produkt. Ja się postaram, jak nie zapomnę, dać link tutaj na dole bezpośredni, bo możecie tam mieć jakiś problem ze znalezieniem, czasami tak bywa. Także bardzo gorąco polecam, jestem strasznie zadowolona.
Następnie może tutaj te produkty, których jest mniej. Tak, szminka z Nivea, Vitamin Shake, bardzo ją polecam, świetna szminka nawilżająca. Jedna z wielu, z niewielu, które po prostu lubię. Lubię Carmex za to, jak nawilża, za to, jak dba o usta, ale nienawidzę tego efektu mrowienia. I tą szminkę również lubię za właśnie nawilżenie, za zapach, za to, jak ładnie wygląda na ustach, ona tak jeszcze dodatkowo nabłyszcza, ładnie je pielęgnuje, świetnie smakuje, także super. To jest Carmex jest u mnie pierwszy, to jest u mnie drugi, jeśli chodzi o nawilżenie, o pielęgnację ust, a to przebija Carmex za zapach, za to, jak wygląda na ustach i za to, jak smakuje, bo Carmex niestety do smacznych nie należy. I pokażę Wam również odżywkę z firmy Eveline i to jest akurat paznokcie twarde i lśniące jak diament. Nie za to, co ona robi z paznokciami, nie za pielęgnację, bo ja nic nie zauważyłam zbawiennego, a wręcz naczytałam się na przeróżnych blogach, że może powodować no niezłe spustoszenie na naszych paznokciach, ale ja ją używam jako taką bazę pod lakier i świetnie się w tym sprawdza, świetnie utwardza paznokieć, jak jest oczywiście pomalowany, bo jak już zmażemy, to u mnie akurat już nic kompletnie nie ma na tych paznokciach, one są z powrotem miękkie i wyginają się w każdą stronę, ale pod lakier jako baza świetnie utwardza ten paznokieć i lakier się super trzyma, paznokcie są twarde, odporne, takie jak uderzymy się, to się nie łamią i za to ją lubię, za to cały czas ją stosuję, tyle że nie codziennie, co 2-3 dni jak maluję po prostu paznokcie, bo nie chcę jej stosować codziennie, bo troszeczkę się wystraszyłam czytając te wszystkie wpisy na blogach u dziewczyn. No i teraz zostały mi dwa, a nie, w sumie jeszcze jeden produkt do ciała, także powiem jeszcze o ciele, bo później będą do włosów produkty. W tamtym miesiącu był i w tym miesiącu również Bielenda pomarańczowa skórka, czyli peeling cukrowy do ciała, antycelulit, wyszczuplający, ujędniający. O tym produkcie i o takim drugim produkcie, dokładnie balsam do ciała z też Bielendy. Jest osobna recenzja. Ja dostałam ten produkt od Visage Club do przetestowania. Bardzo się cieszę. Zawsze chciałam mieć peeling z Bielendy, ale kurczę, zawsze zapominałam. Gdzieś tam po prostu on był tam dalej na tej mojej liście i zawsze go zapominałam kupić. Dostałam go do przetestowania, strasznie się cieszę. On ma taką konsystencję gęstą, zbitą, jako peeling taki mocno ścierający, ale naprawdę mocno ścierający, jest świetny. Ładnie pachnie, ładnie ściera, ładnie poprawia krążenie. Ja mówiłam, że on nawilża, dziewczyny mnie poprawiły, że on zawiera tutaj olej mineralny bodajże albo parafinę, dlatego nawilża. W każdym razie mi się to podoba, ładnie ta skóra wygląda, nie wysusza jej, nie przesusza absolutnie. Inne peelingi, które tam stosowałam chyba z Avonu, jak wypeelingowałam po prostu całe ciało, to miałam aż takie, wszystko mi swędziało po prostu. Zaraz miałam taką złuszczoną skórę, przy tym peelingu nie ma czegoś takiego. On moim zdaniem, przynajmniej w moim odniesieniu, tak jakby nawilżał. Nie wiem, co jest powodem tego nawilżenia. Mi się to podoba po prostu i fajnie to wygląda. Te nogi są naprawdę takie czerwone, takie po prostu ujędrnione, bardzo fajne. Już drugi miesiąc jest moim ulubieńcem i chyba to będzie jeden, albo to będzie ulubiony po prostu mój peeling.
I teraz produkty do włosów. Po pierwsze Ziaja szampon do włosów suchy, aloesowy, 500 ml kosztuje... Ile kosztuje on? Chyba 6 coś, koło 7 zł. Ja zamieniłam Garnier, który uwielbiałam właśnie na Ziaję, nie żałuję, bardzo fajna, tyle, że ona troszeczkę tak jakby delikatnie, włosy są po niej szorstkie, nie zawiera chyba silikonów bodajże, nie wgłębiam się tutaj w skład, ale ktoś mi chyba pisał. I no bo trzeba użyć odżywki, no nie co mycie, ale no co drugie mycie już muszę użyć odżywki, bo niestety te włosy są takie szorstkie, delikatnie splątane, także wydaje mi się, że jak ktoś ma długie włosy, to będzie troszeczkę no problem robić na włosach, ale zawsze można użyć odżywki. Mi się bardzo podoba, fajnie się pieni, ładnie pachnie, nie przesusza włosów, nie dostałam łupieżu, to jest moje chyba drugie albo trzecie opakowanie, polecam. No i teraz dwie odżywki. Pierwsza odżywka Elbiotika Biovax i to jest keratyna plus jedwab, to jest ta nowa seria tych odżywek i ona, tak jak standardowe te odżywki właśnie z Elbiotiki wyglądają, tak się prezentuje. Jest osobna recenzja na moim kanale, także link Wam tutaj dam na dole, nie będę się więcej mówić. To co powiedziałam w recenzji, to pod tym wszystkim się podpisuję. Świetnie wygładza, włosy wyglądają cudownie, są mięciutkie, wspaniale się rozczesują, są naprawdę takie miękkie, gładkie, no coś wspaniałego, bardzo ją lubię. To jest moja ulubiona, mogę powiedzieć z czystym tutaj sercem, że to jest jedna, jako pierwsza moja ulubiona odżywka, którą stosuję, którą akurat teraz na dzień dzisiejszy mam i spośród tych, które stosowałam. Ona jest nawet lepsza od tej maski z Alterry i ja miałam z granatem bodajże i też ją bardzo lubiłam, ale ta jest jeszcze lepsza. Drugą odżywką, którą teraz też używam, którą dostałam do przetestowania z firmy Joanna, Joanna Professional, to jest kuracja do włosów z proteinami mlecznymi do włosów suchych i zniszczonych. Ona ma bardzo podobne działanie do tej, którą Wam przed chwilą pokazałam. Tej jest tutaj więcej, bo jej jest 500 gram, a tej jest chyba 250. Nie wiem, gdzieś tutaj jest napisane, ale chyba tak 250. Coś mi się tutaj tak... Tak, 250 i ta wydaje mi się kosztuje coś około 20 zł. Ta nie mam pojęcia, bo tak jak mówię, ją dostałam, ale jest jej dwa razy tyle. Ona ma troszeczkę rzadszą konsystencję, taką bardziej, nie jest przeźroczysta, ale bardziej przeźroczysta niż tamta. I tak, ma bardzo podobne działanie, tyle, że jeśli miałabym je porównać, to ta bardziej wygładza i po tej bardziej włosy są takie mięciutkie. To mi się nakłada na chyba krótszy czas, zaraz Wam powiem. Jest tu coś napisane, na ile mi się nakłada? Aha, od 3 do 5 minut, a tą pisze, że też od 3 do 5 minut, ale można ją zostawić na dłużej, nawet 15 minut, ja ją trzymam 30, tą też trzymałam 30, żeby po prostu je tak porównać i jak miałabym powiedzieć, no to ta z Biovax na pewno jest lepsza, nie Biovax, tylko Elbiotiki jest lepsza. Ta też jest dobra, też ładnie wygładza włosy, ale tak jak mówię, tamta jest jeszcze bardziej wygładza te włosy. <laughs> A tutaj, jeśli chcecie ściągnąć sobie kolor, to <laughs> ja zafarbowałam sobie jakoś włosy szamponetką.
Nie wiem, 2 dni i nałożyłam tą po prostu odżywkę, to nie odżywka, czy to jest maska i po prostu jak spłukałam włosy, to cała szamponetka mi zeszła. <laughs> Także jak chcecie ściągnąć sobie kolor, to wspaniale ściąga kolor z włosów, jak sobie zafarbowałyście na jakiś śmieszny kolor wam wyszedł, także no to na pewno świetnie ściąga kolor. Ale no ja teraz bardzo mocno dbam o włosy, bardzo mocno je pielęgnuję, nakładam bardzo dużo specyfików i właśnie ta odżywka też jest moim ulubieńcem, bo bardzo fajnie wygładza włosy, włosy się po niej nie plątają. Podobne działanie do tej Elbiotiku, tylko że tamta jeszcze, jeszcze bardziej wygładza te włosy. I ostatnim produktem, ulubieńcem, pokażę Wam tabletki. Dostałam link od jednej z moich widzek do bloga dziewczyny, która pisała o tym specyfiku, o tym suplemencie diety, nie wiem, czy mogę to tak nazwać. Jest on dokładnie zalecany w uzupełnieniu niedoborów kwasu pantotenowego, witaminy B5. Przepraszam za przejęzyczenie, ale bardzo trudne nazwy. Farmaceutką nie jestem. 8,84 płacimy za ten produkt, za te tabletki. Jest ich tutaj 50, 2 razy dziennie je biorę i już zużyłam, została mi chyba tutaj ostatnia. Dwa listki tutaj są w tym opakowaniu, tak, została mi ostatnia tabletka, czyli używam je 25 dni, w sumie gdzieś około 30 myślę, bo no na pewno tam zdarzyło mi się zapomnieć. Staram się oczywiście jakoś to tak, żeby codziennie je brać. I teraz, tak jak Wam wspomniałam, bardzo mocno pielęgnuję te swoje włosy. Jak już zauważyłyście, dosyć mocno mi one urosły. Używam olejka Khadi, który... Cholerka, którego zapomniałam Wam tutaj przynieść i pokazać, bo też jest moim ulubieńcem. Już się bardzo przyzwyczaiłam do olejowania włosów i po prostu nie wyobrażam sobie mojej pielęgnacji bez tego. Także olejek Khadi jest na porost włosów, to też jest na porost włosów, o dziwo. Przez przypadek się o tym dowiedziałam. Dziękuję dziewczynie, która przesłała mi link do innej dziewczyny, która o tym pisała. Ja Wam tylko postaram się tutaj coś przeczytać sensownego, dlaczego i po co się stosuje ten lek. Zalecany jest zaraz w związku, nie, to nie za bardzo. Wpływa na regenerację skóry, wzrost włosów i paznokci. Nie będę Wam tutaj wszystkiego tego czytać, bo tutaj są takie nazwy, że można się zabić o nie. Ale tak jak jest tutaj napisane, wpływa na regenerację skóry, wzrost włosów i paznokci. I no tak jak widzicie, włosy mi bardzo mocno dosyć, nawet można by rzec, urosły. I na pewno to jest spowodowane używaniem tych tabletek, wcieraniem w skórę głowy olejku Khadi, nafty, także no troszeczkę tych specyfików ja nakładam na głowę, ale to na pewno wszystko się razem kumuluje i do kupy i pomaga w tym. No włosy mi urosły, odkąd zapuszczam, wydaje mi się, to jest 5 chyba września będzie 2 miesiące, odkąd zapuszczam włosy i one urosły 4 cm na pewno. 4 na pewno mi urosły, a nie wiem, czy nawet nie 5, także to wychodziłoby 2 cm miesięcznie, a zawsze mi rosły normalnie tak do centymetra, 7 mm do centymetra to był po prostu sukces. Także no włosy na pewno mi rosną mocniej, to na pewno wszystko się tam ma jakiś związek ze sobą, ale no ja jeszcze chcę troszeczkę poczekać na jakieś takie większe rezultaty, nie wiem, włosy do pasa albo coś <laughs> takiego, ale na pewno rosną mi włosy szybciej, no to same zauważyłyście, że jak na drożdżach wręcz. I teraz zapraszam Was na 3 bubli.
Po pierwsze antyperspirant, dokładnie dezodorant w kulce z balsamem z Alterry. Ja kupiłam ten produkt z racji tego, że nie zawiera żadnego aluminium, żadnych świnc i tak dalej. Za 50 ml płaciłem chyba coś koło 7 zł, jak się teraz nie mylę. No i niestety, tak jak dziewczyny mnie przestrzegały, takie produkty, które nie zawierają aluminium, praktycznie ten kompletnie nie chroni przed przykrym zapachem, jaki jest wydzielany niestety w takie upały, jakie mieliśmy latem. Ładnie pachnie. Ładnie pachnie tak cytrusowo, ale kompletnie w ogóle no nic, zero, nawet poniżej zera jest ochrona przeciwpotna, także no moim zdaniem, jeśli ktoś kupuje antyperspirant, to dlatego, żeby po prostu, no nie wiem, zatrzymać ten wydzielanie się potu, a nie żeby po prostu posmarować się tylko czymkolwiek. Także no bez sensu jest kupowanie czegoś, co w ogóle nie pomaga. Lepiej chyba umyć się ładnie mydełkiem pod pachami i nic tam nie nakładać, niż nakładać coś, co w ogóle po prostu no nic nie pomaga. Także no minus duży. Następnie szampon Baby Dream, który jest dosyć lubiany, dosyć polecany tutaj na YouTubie i na blogach. Ja daję mu minus i jest produktem, który nie lubię stosować z racji tego, że on się w ogóle nie pieni. Ja wiem, że on nie zawiera tutaj tych składników, które są odpowiedzialne za to, że szampon się pieni, ale po prostu ja jestem osobą, która... Ja nie lubię myć czymś włosy, co się po prostu nie pieni na tej głowie, bo ja nie wiem, czy ja je myję, czy ja je wodą samą myję, czy co ja tam robię. 250 ml, ja nie wiem, on jest za 3 zł, ale jako coś do mycia pędzli naprawdę fajnie się sprawdza, tyle, że po prostu no, do włosów u mnie kompletnie nie, absolutnie, bo ja naprawdę nie lubię myć czymś głowę i nie wiem, czy ja myję, czy ja nie myję tej głowy, czy ja po prostu samą wodą płukam ją, także no tylko i wyłącznie pod względem tym, że się nie pieni, dla mnie jest na nie. Mojego Aleksa też nie będę masakrowała tym szamponem, no bo troszeczkę mi go szkoda, on tak lubi piana, ja będę mu myła głowę, on powie: mama, z czym ty w ogóle myjesz głowę, jak ona się nie pieni. Wiecie, jak dzieci czasami coś palną głupiego. Także no nie za bardzo. I kolejnym produktem, już ostatnim bublem, jest krem do stóp i paznokci odżywczo nawilżający z Be Beauty, Biedronka, 75 ml, jakieś grosze, 4 zł chyba kosztował, czy coś koło tego. Daję mu minus, bo no kompletnie w ogóle nic nie nawilża. Posmarujemy sobie stopy. Tutaj jest napisane, że zmiękcza szorstką skórę, odżywia, nawilża, poprawia wygląd stóp. Z niczym się tutaj nie zgadzam. On chwilowo, jak posmarujemy nogi, czujemy, że on jest, bo on się tak troszeczkę trudności ma z wchłanianiem się, ale później on jakoś znika i w ogóle nie nawilża. Za chwilę znowu nogi są szorstkie, także no darmo jest smarowanie się tym, jak on w ogóle no, znika w mgnieniu oka po prostu. No i to by było na tyle, kochani, moi ulubieńcy i buble, które chciałam Wam przedstawić.
Pokrótce. Jeśli oczywiście któraś z Was miała jakiś z tych produktów, chciałaby napisać, to bardzo proszę, bardzo zachęcam. Możecie mi również napisać, jakich Wy macie ulubieńców w tym miesiącu. No u mnie troszeczkę jest tych ulubieńców, oczywiście to jest część pielęgnacyjna, jeszcze będzie część kolorówkowa, gdzieś tu będzie na pewno link dodany, albo gdzieś pod spodem do tamtej drugiej części filmiku. No i to by było na tyle, kochani, także zapraszam do komentowania oczywiście, jak macie ochotę. Dziękuję serdecznie za uwagę, ściskam mocno. Pa, pa.